Jak to śpiewał Kazik? Poranne zorze, poranne zorze, gdy idę w Sopocie nad morzem. No i właśnie Sopot, czyli największy chyba kurort w Polsce. Często o poranku, jedząc śniadanie i oglądając telewizję T V N dwadzieścia cztery, jak jest informacja o prognozie pogody, to pokazują molo w Sopocie i o tej piątej trzydzieści, szóstej rano zwykle jest ono puste. Czasami biegnie jakiś zagubiony biegacz. No i właśnie dzisiaj takim biegaczem jestem ja. Jest godzina piąta trzydzieści i stąd z mola rozciąga się piękny widok na Grand Hotel, na hotel Sheraton, na dom zdrojowy, no i generalnie na Su-, yy, Sopot. Piękny widok. Ludzie też już się kąpią. Ładny dzień się zapowiada. A tak wyglądało molo, yy, przed tysiąc dziewięćset dziewiątym rokiem. Latarnia morska. Tutaj można trochę poczytać o Sopocie. No tutaj jest skwer kuracyjny. Tutaj kiedyś były hotele, kasyna. Tutaj jest dom zdrojowy. No, generalnie oznaka, że był i jest to piękny kurort. A tutaj w tym parku jest pomnik Jean-Georges Hafera, lub jak jest napisane na tabliczce, Jana Jerzego Hafera, żołnierza wojsk napoleońskich, lekarza, który w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku uzyskał zgodę rządu pruskiego, aby założyć w Sopocie, e, uzdrowisko. Więc tutaj mamy założyciela Sopotu.
Piękne w Sopocie jest to, że jest to dużo parków i większość ulic, alejek jest zacienionych, co jest bardzo ważne, a też wpływa na estetykę. Tutaj taki bulwar wzdłuż plaży w Sopocie. <clears throat> Jest dopiero szósta trzydzieści, a to już dzisiaj drugie molo. Za mną klif w Orłowie w Gdyni. No, no bo tak się dobrze biegło, że z Sopotu dobiegłem do Gdyni. Tutaj molo w Orłowie, a za mną Sopot, do którego za chwilę będę wracał. Przy okazji okazało się, że załapałem się na jakiś bieg. Tutaj sporo ludzi biegnie. Zaraz spróbuję ich podpytać, skąd i gdzie biegną. Ludzi, których spotkałem, biegli w zawodach Ultra Trail z Gdyni do Wejherowa i z powrotem, około pięćdziesiąt kilometrów. Pobiegłem z nimi chwilę, a potem oni pobiegli dalej klifem w kierunku Wejherowa, a ja zbiegłem do plaży, żeby przybiec z powrotem tutaj do Sopotu. Grand Hotel z bliska e, robi wrażenie. Jestem na ulicy Bohaterów Monte Cassino, czyli popularnym Monciaku. Zwykle jest tu tłoczno, ale o tej porze jeszcze nie ma zbyt wiele ludzi. A tutaj ten słynny krzywy domek. Jedna z atrakcji Sopotu. No jeszcze tylko sobie obejrzymy. Klasyczna sopocka architektura. W Sopocie nie można chodzić na golasa po ulicy. Jesteś, jeżeli jesteście nieubrani, to nie obsłużą was w kawiarni. I nie można też, zdaje się, używać parawanów na plaży. Teraz <clears throat> zmierzam w kierunku Opery Leśnej i jest tutaj, widzę, Aleja Gwiazd, Irena Dziedzic, Dziedzic, Lucjan Kydryński. Może tego tak nie widać, trochę trzeba wyżej podnieść kamerę. I tak to wygląda. Czesław Niemen, Krzysztof Krawczyk.
Grzegorz Ciechowski. No, świetnie. Sami najważniejsi artyści. Ewa Demarczyk. Kto jeszcze? I Władysław Szpilman, czyli pianista z Powstania Warszawskiego. No i dobiegłem do Opery Leśnej w Sopocie. Oczywiście nie, nie jestem w stanie tam wejść teraz, ale chyba wszyscy wiedzą, jak ona od środka wygląda. To miejsce nazywa się Wzniesienie Strzeleckie. Znajduje się niedaleko Opery Leśnej. Jest to punkt, widok-, punkt widokowy na, na Gdańsk i na Sopot. Trochę może teraz słabo widać, ale zbliżmy się tak, żeby było widać port w Gdańsku. Grób księdza Jana Kaczkowskiego. Obok cmentarza komunalnego, na którym pochowany jest ksiądz Kaczkowski, jest też cmentarz żydowski. Obydwa są położone w lesie, więc pięknie wyglądają. Trochę przypominają cmentarz leśny w Sztokholmie. I jeszcze cytat z księdza Jana, Johnny'ego. Czas to jest coś najcenniejszego, co możemy dać drugiemu człowiekowi. I tego się trzymajmy. Ergo Arena, wielka hala widowiskowo-sportowa sportowa na granicy Sopotu i Gdańska. Tym samym w trakcie jednej wycieczki biegowej zaliczyłem i Sopot, i Gdynię, i Gdańsk. Tutaj w tej hali, niekiedy przynajmniej, rozgrywa swoje mecze mistrz Polski w koszykówce w tym roku, Trefl Sopot.